Impreza na Melinie u Mietka. Ta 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 ta, znów zajebany jestem jak sto dwa. Ra ta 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 ta, znów rano kac o sobie dać zna. Ta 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 ta, znów na miasto i czy panda. Ra ta ta, te te te, księciunio dorzuć zetę lub dwie. Jak się macie po raz drugi, żul co tanie trunki lubi. Ten co po alkoholu głupi, nie ma kasy, a więc nie gubi. Jak w wodzie ryba, wyśmiewicie w alko płynę. Bo kocham, ja co dzień chleję, dorzuć grosz? Nie! No to wynocha! Z innymi menelami dziś dolina, bo na trzeźwo kurwiony, więc każdy z nas, a więc podchodź do nas z rezerwą, sapierz, że nie dasz grosza, no to kurwa już masz pierdol, nie masz kasy, by dorzucić, ej głupot mi tu nie pierdol. Trochę uzbierane z jedną małą buteleczką skromnie, a pić się chce? Tu nie ma kurwa lekko. Wczoraj gruba impra na Melinie, obczaj to wreszcie, czasy przechyl i przełknij i czterdzieści osiem w areszcie. Jak można spragnionemu na flachę kurwa nie dać, daj księciunio więc na flaszkę, bo lubimy się najebać. Powracam do tych dni, w których promilowy letarg, mam dwie flaszki, inni jedną, hej, wygrywam dziś ten przetarg na zrobienie grubej impry na Melinie gniazdo u Mietka i znów alkohol płynie. Obrzygane panny z niską klasą w stylu żula. Jeden tańczy już na stole, druga ciągnie brudnego ogóra. Ta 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 ta, znów najebany jestem jak sto dwa. Ra ta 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 ta, znów rano kac o sobie dać zna. Ta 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 ta, znów na miasto i czy panda. Ra ta ta, te te te, księciu nie dorzuć, że tę lub dwie. Ta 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 ta, znów najebany jestem jak sto dwa. Ra ta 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 ta, znów rano kac o sobie dać zna. Ta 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 ta, znów na miasto czy panda. Ra ta ta, te te te, księciu nie dorzuć, że tę lub dwie.
Zestawienie mołotów tu wciąż trwa, gruba impra, wódka denatu, raty dwa na grubo, nie inaczej, teatr pijackich by inaczej, każdy w górę teraz skacze, ożygane już dwa sracze, ty nie musisz pić, bo możesz z boku na to wszystko patrzeć, jak się boisz, zamów lepiej, za nas u księdza pacie. My dalej się bawimy, no bo to kurwa lubimy. Nie stać nas na drogie kluby, a więc na melinie robimy. Lub u Mietka na chacie, dzisiaj pijacką atmosferę poznacie. Widzę, idzie najebany zygzakiem, już hej Maciej. W ręku trzyma denatu buteleczkę, lubię te wieczory ożygane i niegrzeczne, bajeczne balety, już po chwili alkoholowe eskapady, często robimy chleb, no i nie ma na to rady. Załącza się pan dzielnicowy, zawsze gotowy psuć imprezowanie. Nie chcemy go tu mieć, bo padliśmy tu na chlanie. Dla poprawy nastroju pani tanich alkoholu, nie klubowych podbojów, a denatopoju. Ta ta ta, ta ta ta, znów najebany jestem jak sto dwa. Ra ta ta, ta ta ta, znów rano kac o sobie dać zna. Ta ta ta, ta ta ta, znów na miasto i trzy panda. Ra ta ta, te te te, księciu nie dorzuć zetę lub dwie. Ta ta ta, ta ta ta, znów najebany jestem jak sto dwa. Ra ta ta, ta ta ta, znów rano kac o sobie dać zna. Ta ta ta, ta ta ta, znów na miasto i trzy panda. Ra ta ta, te te te, księciu nie dorzuć zetę lub dwie. Impreza na Melinie u Mietka.